Tak, moi drodzy, tak jak już mówiłem, bardzo się cieszymy, że się widzimy po tak długim czasie. Był to czas trudny nie tylko dla was, dla waszych rodziców, ale również dla nas, dla szkoły, dla nauczycieli. Zupełnie niespodziewana sytuacja i myślę, że wszyscy zapamiętamy ją do końca życia, a pewnie zarówno wasi rodzice, jak i dziadkowie takiej sytuacji nie pamiętają, nie było takiej sytuacji, więc rok wyjątkowy, który pewnie przejdzie do historii i mamy nadzieję, że się nigdy więcej nie powtórzy. Ostatnie doniesienia są takie, że najprawdopodobniej 1 września faktycznie wrócimy do szkoły, jeżeli się sytuacja nie pogorszy znacząco. Tak wczoraj się wypowiedział premier polskiego rządu, więc tego się trzymamy bardzo mocno. Mam nadzieję, że tak faktycznie będzie. Natomiast ja chciałbym skorzystać z okazji i podziękować wszystkim, najpierw Wam, drodzy uczniowie, za tę pracę, którą wykonywaliście w ciągu całego roku, ale szczególnie podczas tych ostatnich miesięcy, gdzie było trudno wszystkim. Trzeba było się wykazać samodzielnością, odpowiedzialnością i no, w sumie taki też jest cel jakby wychowania, żeby samemu się wziąć za siebie i pracować, nawet kiedy nie ma takiego typowego bata nad sobą, tylu aż sprawdzianów, jakichś kartkówek, tylko trzeba samemu ten materiał opanowywać i się czuć za to odpowiedzialny. Więc mam nadzieję, że to jest taka w sumie chyba jedna z niewielu dobrych stron tej sytuacji, że się musimy nauczyć, czy musieliśmy się nauczyć samodzielności i odpowiedzialności. I za to wszystko, za te wszystkie tygodnie chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować i pogratulować wszystkich wyników, a szczególnie tych oczywiście najlepszych. Chciałbym także podziękować Wam, drodzy rodzice, bo to często, właściwie zawsze bez Waszej pomocy trudno byłoby ogarnąć w zakresie sprzętu, w zakresie nadzoru nad tym, co się robi, co robią Wasze dzieci, więc też bardzo serdecznie dziękuję za ten wysiłek, za zaangażowanie, za współpracę fantastyczną zupełnie i taką niebywałą, jeśli chodzi o warunki szkolne, więc za to wszystko bardzo, bardzo dziękuję. Chciałbym także podziękować wszystkim nauczycielom, na czele z wychowawcą, <laughs> czyli panią Anią, ale wszystkim również nauczycielom, którzy musieli w tym bardzo trudnym czasie, zaskakującym, bez większego przygotowania, musieli znaleźć rozwiązania, które pozwoliły na dotarcie do Was, na przygotowanie materiału w całkowicie innej postaci i mam nadzieję, że się to w dużej większości, w dużej części się to po prostu udało dzięki zaangażowaniu właśnie i waszym, i waszych rodziców, i nauczycieli. Więc jeszcze raz bardzo serdecznie całemu gronu pedagogicznemu bardzo za to dziękuję. Trochę muszę powiedzieć, że nie wyobrażamy sobie szkoły bez was i do końca nie wiem, jak to będzie. Na pewno będzie w jakimś stopniu gorzej, <laughs> ale no, Takie jest życie, że coś się zaczyna, coś się kończy i trzeba w pewnych momentach tę pępowinę uciąć i żyć dalej. I wydaje się, że to zupełnie jakieś trudne, niemożliwe, a jednak wszyscy tak samo mają i rozpoczynają kolejny etap. Więc dzisiaj tym bardziej się cieszę, że możemy się jednak spotkać, bo była też taka opcja, że się będziemy musieli widzieć tylko w przestrzeni wirtualnej, ale szczęśliwie tak się udało, że i czas, i te obostrzenia zostały troszeczkę zmniejszone i też pogoda nam dopisała i możemy się spotkać. Gdyby padał deszcz, nie byłoby to możliwe, ale tutaj specjalistką od pogody jest pani Ania, która jak mówi, że będzie pogoda słoneczna, to tak jest, nie? Prawda? Tak jest.
Trochę przesadziłam dzisiaj, przepraszam.
Tak, troszkę przegięła z temperaturą, ale no, to są skutki uboczne, no niestety. I efektem tego przekraczania barier jest piosenka, którą pewnie już znacie, ale pozwolę sobie jeszcze raz ją przypomnieć.
Uczniowie nasi,
kochani bardzo, o jak was brak, jak was brak, jak was brak, brak, brak.
Uczniowie nasi,
kochani bardzo, tęsknimy mocno, smutno jest.
My bez was w szkole
nic nie znaczymy,
o smutno jest, smutno jest, smutno jest, jest, jest.
My bez was w szkole nic nie znaczymy, pandemii końca czekać nam.
Co się zepsuło,
lecz się naprawi, znów będzie raj, będzie raj, będzie raj, raj, raj. Coś się zepsuło, lecz się naprawi, powrót do szkoły ziści się.
Dziś święto dzieci,
więc się radujcie. O piękny dzień, piękny dzień, piękny dzień, dzień, dzień.
Dziś święto dzieci, więc się radujcie, moc życzeń składa grono wam.
Szkoła Węgrowo,
miły zakątek,
tu uczuć żar, uczuć żar, uczuć żar, żar, żar. Szkoła Węgrowo, miły zakątek, uczniowie to największy skarb.
Witajcie! Oto pożegnalny filmik do naszej ósmej klasy. Na razie zobaczmy parę wspomnień.
Z Emilią, Antkiem, Mają, Dawidem, Kacprem i Mateuszem na spacer w lesie i wymyśliliśmy, żeby zbudować szałas. I mam bardzo dobre wspomnienia z tego.
Pamiętam, jak wszyscy razem na każdej przerwie między lekcjami graliśmy w karty, ile było z tego zabawy i jaki każdy miał ubaw.
Ja najlepiej wspominam nasze rapsy z Antkiem, z całą ekipą, Milanem, Mateuszem, Maciejem, Piernikiem, Kacprem. Jeszcze inne osoby, ale to różnie bywało, to za dużo by wymieniać. Naprawdę świetnie się bawiłem. Nauczyłem się tam jakoś tam rapsować, ale pełno było zabawy, śmiechu, wspomnień i wszystkiego tego typu śmiesznych rzeczy. Naprawdę było cudownie.
Dla mnie moim najlepszym przeżyciem było kino szkolne i pamiętam, że naprawdę oglądało mi się go fajnie w waszym towarzystwie.
Po wspomnieniach przyszedł czas na życzenia. Ja ósmej klasie życzę nowych przyjaciół, kolegów, całych paczek w szkołach średnich, nowych zainteresowań i powołań, jakby to tak można nazwać. A osobiście życzę Antkowi, żeby mu rapsy wychodziły, Milanowi, żeby na tym swoim breku się nie połamał, Mateuszowi, że jak będzie sobie nurkował, żeby się nie utopił, no i Emilii przy swoim szyciu, żeby się igłą nie ukuła.
Życzę Wam dostania się do wymarzonej szkoły, dobrych ocen i sympatycznych przyjaciół.
Na pożegnanie życzę Wam szczęścia i dostania się do najlepszych szkół.
Na sam koniec Damian przygotował jeszcze dla Was wierszyk.
Witam wszystkich z ósmej klasy. Chcecie zdobyć trochę kasy? Zaplanujcie swoją przyszłość. Znajdźcie swoją pierwszą miłość. Zanim jednak to zrobicie, czeka was wcześniejsze życie. Do wyboru są dwie drogi. Każda daje przychód nogi. Chcecie zawód? Zawodówka. Za wami młodości już połówka. Chcielibyście zdać maturę? Idź w liceum, nie bądź gburem. Koniec wiersza, moi mili. Chciałbym, byście dobrze żyli.
Kiedy już jest po wszystkim, po życzeniach, po wspomnieniach, po świetnym wierszyku Damiana, zostało tylko pożegnanie. A więc żegnaj nasza ósmoklaso. Mam nadzieję, że się odnajdziecie w kolejnym etapie życia. Cześć! Nie tu. Stop, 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 cięcie, przerwa, cokolwiek, cokolwiek, stop, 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 stop. Ósmoklasiści, mamy przesłanie najnowsze na żywo od pani dyrektor. Zapraszam. Tom.
Moi kochani, nagrywam dzisiaj dla Was ten filmik, bo ogromnie się boję, że jutro, jak stanę przed Wami na żywo, to wzruszenie odbierze mi mowę. Z pewnością tak by było, ponieważ już czuję się wzruszona. W końcu oddaję moją cudowną, fantastyczną, fenomenalną, niezwykłą, cudowną, cudowną, cudowną klasę ósmą. Tak strasznie się dzisiaj cieszę, że te parę lat temu podjęliśmy z moim mężem decyzję o prowadzeniu szkoły w Węgrowie. Pamiętam Was w czwartej klasie, czyli Emilkę, Natalkę, Paulinę i Filipa. Potem szybciutko doszedł Mikołaj, w kolejnych klasach Milan, za nim Mateusz, czyli Maciej, Antek, Lili, no i na ostatniej prostej, czyli w ósmej klasie Mateusz Sabiniarz. Bardzo dziękuję za każdego z Was. Oprócz udanych wakacji życzę Wam oczywiście wszystkiego dobrego w dalszej edukacji. Pamiętajcie, że sukcesy są bardzo ważne, ale i porażki. One się naprawdę zdarzają. Mi też się zdarzają. Nikt z nas nie jest idealny. Pamiętajcie, żeby się nigdy nie załamywać.
Żeby walczyć o swoje, żeby się nie poddawać. To, co zawsze powtarzam, że marzenia naprawdę się spełniają, jeżeli chcemy i o nie walczymy. Życzę Wam, żebyście również nigdy nie zapomnieli o tym, co dobre. Żebyście mieli serce i patrzyli w serce. Proszę, bądźcie dobrymi ludźmi, wartościowymi, mądrymi. Wierzę, że tak właśnie będzie. Jeszcze raz wszystkiego dobrego.
A ja się nie nagrałem i muszę mówić na żywo niestety. Ale tam też była, Szymon również dotarł oczywiście do klasy, prawda? Więc też jest. <laughs> To są właśnie te drobnostki, które się ze wzruszenia, z różnych emocji się rodzą. Ja muszę wam powiedzieć, że z sympatii do was mówię to całkowicie szczerze. Chcieliśmy też, no nie ma możliwości tworzenia żadnych tutaj części artystycznych, ale postanowiliśmy znowu pewną barierę przekroczyć swoją, stąd obejrzyjcie taką króciutką prezentację zdjęciowo-muzyczną.
Nie do wiary, jak szybko płynie czas.
Wczoraj mali,
Dziś dorosły świat, wciąż pamiętam pierwszy szkolny dzień, tak wyraźnie widzę to.
Moja szkoła, jak majowy dzień.
Czasem słońce, czasem chwile złe, pierwsza miłość, pierwsze smutku łzy. Nigdy tego nie zapomnę. Ostatni raz z moją klasą już pożegnać czas mych przyjaciół. Dzisiaj każdy ma swój dorosły świat.
Ostatni raz z moją klasą już pożegnać mych przyjaciół.
czas
Dzisiaj każdy ma swój dorosły świat.
Swój Dorosły świat.
Pani Ania, nasza miła, gdy potrzebna, zawsze była. Wychowawca niczym anioł, wszystko byśmy dali za nią.
Po raz ostatni zadźwięczał dzwonek, szybko minęło te parę lat. Każdy z nas pewnie łezkę uroni, zanim odejdzie w daleki świat. Do widzenia, przyjaciele, wspólnych spraw mieliśmy wiele. Dziś ta nitka się urywa, coś się kończy, a coś się zaczyna. Gdzieś tam na ławce zostało serce, które wyryłeś Jolce czy Elce, jakiś inicjał pierwszej miłości pozostawiłeś na wiele lat. Do widzenia, przyjaciele, wspólnych spraw mieliśmy wiele. Dziś ta nitka się urywa, coś się kończy, a coś się zaczyna. Trudno się Zostać, ale już trzeba na pożegnanie. Uśmiech mi daj. Te chwile, które tu przeżyliśmy, zostaną w sercu na wiele lat. Do widzenia, przyjaciele. Wspólnych spraw mieliśmy wiele. Dziś ta nitka się urywa. Coś się kończy, a coś się zaczyna. Do widzenia.